Cześć, przed wami dziesięć rzeczy, których nigdy nie należy mówić ateistom. Och, w nic nie wierzysz. Twoje życie musi być tak puste. To, że nie wierzymy akurat w twojego Boga, w którego ty wierzysz, absolutnie nie oznacza, że nie wierzymy w nic innego. Wierzymy w masę rzeczy, w miłość, w piękną poezję, w kosmos, w miłość naszych matek do nas, w przyjaźń, w sprawiedliwość. W niektórych przypadkach nawet w moralność. Ateizm jest tylko brakiem wierzenia w twojego Boga. Niczym więcej. Tak cały czas atakujesz tego Boga, pewnie w twoim życiu stało się coś złego i teraz Boga o to winisz. Stawiam obiad albo piwo. Jeśli znajdziecie chociaż jednego ateistę, to może być postać medialna lub ktoś z waszych znajomych, który nie wierzy w Boga dlatego, że jest na niego zły. To jakby się z definicji wyklucza. Nie możesz być zły na coś, w czego istnienie nie wierzysz. Ateiści są źli na Boga w ten sam sposób, w jaki są źli na przykład na Saurona albo na Voldemorta. Co najwyżej możemy być źli na koncept Boga, na przykład na podstawie jego opisu z Biblii. Okej, może nie ma dowodów na istnienie Boga, ale nie ma też dowodów na jego istnienie. A zatem teista wierzący w istnienie Boga utrzymuje identycznie uargumentowaną pozycję co ateista. Nie. Z logicznego punktu widzenia udowodnienie negatywu nie jest możliwe. Nie wierzysz? Spróbuj udowodnić nieistnienie Marsjan na Marsie. Nie będziesz w stanie udowodnić nieistnienia. Ateiści pokazują tylko, że na Boga nie ma żadnych dowodów, w związku z czym nie da się odróżnić istniejącego Boga od Boga nieistniejącego. Czemu atakujesz katolików? To tacy dobrzy ludzie z takim pięknym kompasem moralnym, który zasilany jest prawdą i miłosierdziem Bożym płynącym z dziesięciu przykazań i nauk Jezusa. Ateiści nie atakują teistów. Ateiści atakują wierzenia teistów. Jeśli przyjdziesz do mnie i powiesz mi, że nie wierzysz w teorię ewolucji, to wyśmieję twoją pozycję, a potem udowodnię ci na milion sposobów, że się mylisz. Nazwę też twoje twierdzenie głupim, nazwę je dziecinnym, nazwę cię osobą niedoinformowaną i niewyedukowaną. Ale zupełnie nie będę się czepiał ciebie jako osoby per se. To znaczy, nigdy nie odwołam się do argumentu ad personam. Nie nazwę głupim ciebie ogólnie. Nie użyję rasizmu albo homofobii. Nigdy. Powiedziałeś coś głupiego, w związku z czym wyśmiewam ten obszar twierdzeń, który jest głupi. Dlatego mam masę znajomych teistów. I w niczym to nie przeszkadza w naszych codziennych relacjach. Jak Boga nie ma, to skąd to się wszystko wzięło? Nie mówcie tego, bo jesteście wtedy na odstrzale. Bo odwołujecie się do Boga Luk, o którym wspomniałem już kilkukrotnie. Tylko dlatego, że czegoś jeszcze nie wiemy, nie oznacza, że inna hipoteza, kompletnie nieudowodniona, automatycznie dostaje prawo do roszczenia sobie wiedzy w tym zakresie. Na przykład gdybym nie wiedział, dlaczego żarówka świeci, idąc tokiem rozumowania teisty, Żarówka się świeci. Nie wiem, dlaczego żarówka się świeci. Bóg sprawia, że żarówka świeci. Jeśli Boga nie ma, to nie ma dobra i zła. Pomijając już moralny nihilizm, bo jestem moralnym nihilistą, będzie o tym osobny materiał, to nie istnienie Boga wcale nie oznacza nieistnienia idei dobra i zła. Do zaistnienia idei dobra i zła potrzebna jest tylko jakaś istnienie tylko jakiejś domeny idei, która egzystuje sobie gdzieś w naszej rzeczywistości i możemy się zbliżać do czegoś, co jest obiektywnie dobre albo złe, ale nikt nie wie, czy kiedykolwiek będziemy wiedzieli naprawdę, co jest dobre, a co jest złe. W każdym bądź razie nie. Żeby postulować istnienie dobra i zła jako obiektywnych, istniejących bytów w naszej rzeczywistości, wystarczy postulować istnienie domeny, gdzie są jakieś idee. Nie trzeba wcale postulować istnienia Boga. Za tym idzie ostatnia rzecz, której nigdy nie powtarzajcie ateistom. Nigdy nie mówcie ateiście. A przynajmniej nie takiemu ateiście jak ja, który ze swoim ateizmem wychodzi do ludzi i próbuje ludzi edukować, albo może powiedzmy trochę skromniej wciągnąć do dyskusji na temat przekonań swoich, wierzeń i tak dalej. Po co ty to robisz? Po co zajmujesz się taką działalnością? Po co gadasz o tym Bogu do tej kamery? No, nie masz ciekawszych rzeczy do robienia? Otóż ateiści medialni lub tacy, którzy pokazują się i mówią głośno, głośno o swoich przekonaniach, nie różnią się absolutnie niczym od ludzi, którzy zamieszczają na YouTubie recenzje filmów, recenzje książek, krytykują materiały innych YouTuberów, zajmują się czymkolwiek. Gdziekolwiek i w jakiejkolwiek formie wyrażasz swoją opinię na jakiś temat, to znaczy, że ten dany temat ciebie interesuje i chcesz się swoimi przemyśleniami podzielić ze światem. Jeśli przy okazji lubisz operatorkę i, i lubisz bawić się w programach do montażu filmów, no to w tym momencie łączysz jakby ze sobą dwie pasje. Tu nie chodzi o zmienianie świata. Także nie pytaj mnie nigdy, po jaką cholerę ja kręcę te filmy. Kręcę te filmy z takiego samego powodu, dla którego ty wypowiadasz się pod tym filmem, próbując zarzucić mi na przykład błąd w moim rozumowaniu. Bo chcę wyrazić swoją opinię, chcę udowodnić, że wy się mylicie, a wy się nie mylicie i chcę wam pokazać, jak myśleć, żeby nie zrozumieć. A to myślenie to prosta logika. Jeszcze pytanie bonusowe. Bóg nie musi być logiczny, on może być pozalogiczny, to znaczy logika może go nie dotyczyć. Niestety logika jest taką rzeczą, która przenika wszystkie procesy wnioskujące i myślowe, które zachodzą w naszych mózgach. Jeśli chcesz wykazać komuś brak logiki w jego twierdzeniu, używasz logiki. W związku z tym, kiedy próbujesz przekonać mnie do tego, że Bóg jest pozalogiczny, to metodą, której używa, żeby wykazać mi, że on jest pozalogiczny, jest właśnie metoda logiki. Więc jak za pomocą logiki możesz dojść do wniosku, że coś jest pozalogiczne? Możesz to zrobić tylko na jeden sposób. W, w, w sytuacji, w której jakieś stwierdzenie kłóci się z zasadami logiki, jesteś jako osoba zainfekowana wirusem wiary, jesteś zmuszony powiedzieć, że okej, to się nie trzyma kupy, to jest absurdalne z punktu widzenia logiki, to nie ma prawa zaistnieć. Na przykład jak Żonaty kawaler. Ale ponieważ trawi cię wirus wiary, to jesteś zmuszony ową logikę porzucić. Tylko po to, żeby utrzymać dane wierzenie. Poza tym to straszny fetysz, że najpierw tacy ludzie jak na przykład profesor Lennox najpierw używają logiki, próbując udowodnić istnienie Boga, a kiedy przychodzi do nich jakiś racjonalista, sceptyk, który logikę faktycznie rozumie i w prostych słowach rozpieprza ich argumenty, to dopiero wówczas, kiedy okazuje się, że jednak logika w ich myśleniu okazuje się być błędna, pojawia się ten argument, że Bóg jest poza logiką. Dzięki, to już wszystko. Do zobaczenia w jakimś szerszym materiale. Mam nadzieję kręconym już innym sprzętem, ale szczegóły niebawem.